CatchUp feat Bambi, Kot Schrödingera.
Jestem też ciekawa, czy ty mnie polubisz.
Ja cię lubię już.
Ja właśnie też cię już lubię.
O!
Ciągle czekam na
Swoją twarz na billboardach.
Płacą w zerach, nie tyle by mogło nam odjebać. Robią zdjęcia, ale nie miewają na tapetach.
Parę mam baniek na spoty, a parę tych marek mnie prosi o spoty. Jeszcze nie zrobiłem bani na koncie i w banie mam ciągle głupoty.
Ej, fajne! Kurwa, podoba mi się już vibe tego numeru.
Pani w kawiarni mnie prosi o fotę, a druga mnie pyta, co robię. W butach za parę patoli se idę po mrożoną pizzę, potem na występ, a bierze mnie tour manager Fordem Fiestą na festiwal. Fura wygrana na loterii, niech przyniesie fart. Jest całkiem okej, ale mógłbym rozbić bar. Jest całkiem okej, ale mógłbym więcej dać od siebie albo z siebie, a pogrywam cały dzień. Jestem kotem Schrödingera, naraz znany, naraz nie. Ha. Nie chodzę z buta, ja zamawiam Uber, mordo. Tylko że nie komfort.
Ciągle czekam na
Swoją twarz na billboardach.
Płacą w zerach, nie tyle by mogło nam odjebać. Robią zdjęcia, ale nie miewają na tapetach. Ciągle czekam na
Swoją twarz na billboardach.
<clears throat> Kurwa, fajny ten numer!
Płacą w zerach,
Zajebiste! Kto to wyprodukował w ogóle? Kurwa, CatchUp. Kurwa, dopierdolone. Fajne, no. Fajne, fajne, fajne. Nie wiem, dobrze jest to zmiksowane moim zdaniem, bo te wokale są wysokie, ale pomimo tego nie napierdalają po uszach. Takie miłe są bardzo, ciepłe są takie, kurwa. Fajne, fajny numer, fajny refren w ogóle, podoba mi się. Brzmi jak Sobel w chuj. Taki może miks soblowy trochę, że cięcie wokali w różnych tonacjach bym powiedział. Ale że sam... Czy ton wokalu? Może trochę, może jest, ale bardzo fajny jest ten numer.
nie tyle by mogło nam odjebać. Robią zdjęcia, ale nie miewają na tapetach. W łapie korona, nadal piwo, a nie drogi szampan. Trochę pykło, ale nadal każą zapierdalać. Sypło szczęście jak loteria. Kaskada. Za parę lat będę tęsknić za debiutem viral. TikTok, ciągle mi mówią, że pykło. Mama mi mówi, że wyszło. To czemu jak bukują hotel, to kurwa nie Bristol? Airbnb, nie płacę ze swoich, wytwórnia płaci.
Jezu, chyba Bambi w tym numerze postanowiła na bezpieczne flow i się chyba nie zrobi tego dziwnego flow, kurwa, z wypierdalaniem się z bitu. O to chodzi, kurwa. Taką drogę trzeba ubrać, a nie jakieś dziwne, kurwa, techniczne wersy z dupy. To jest to, to mi się podoba. Bardzo fajna zwrotka jak na razie u Bambi. Podoba mi się.
Baila ela, nie major music. Jestem gwiazdą, czy jeszcze rookie? PKP, 7 dych, wiozę płytę za miliony. Wczoraj flex, fleszy błysk, a dziś przedział zapełniony. Boję się, latam. Na razie wyszło, więc po co mam płakać? Otwieram piwo i rozpalam blanta.
Okej.
Kurwa, kocham trap life.
No i to jest kurwa fajna zwrotka, podoba mi się. Obydwoje moim zdaniem bardzo dobrze polecieli na tym numerze. Całościowo bardzo zajebisty numer, podoba mi się.
Ciągle czekam na.
I podoba mi się u Bambi wokal na refrenie, że ma taką jakby lekką chrypkę, kurwa. Możliwe, że nagrywała to po Kacprze Błońskim, jak wydarła mu się kurwa na kawałku, że największy polski! I dostała chrypkę i CatchUp dzwoni, mówi kurwa, ej, musisz mi się dograć do numeru. Ona tak, kurwa, ledwo mówię, ale ostatecznie bardzo dobrze wyszło, kurwa. Fajna ta chrypka jest na tym wokalu tutaj, podoba mi się.
Ciągle czekam na.
Swoją twarz na billboardach.
Płacą w zerach, nie tyle by mogło nam odjebać. Robią zdjęcia, ale nie miewają na tapetach.
Fajne! Zajebisty numer. <clears throat> W chuj dobry numer, tak szczerze, nie? Zajebisty. Bardzo fajny, daję lajka. Bardzo mi się podoba ten numer. Dopierdolone. A to 3 dni temu wyszło, kurwa? Aha. 3 dni temu, kurwa. Ja myślę, że to dzisiaj. No i co? I chuj z chujów sto. Kurwa, fajny w chuj numer, nie? Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba.